Witam wszystkich. Marka Jadłowiec przedstawia śmietanowo-grzybowy kurczak z kaszą gryczaną. W takim lekkim opakowaniu. Mamy tego tutaj porcja 350 gramów. Kaloryczność to 518 kilokalorii, czyli całkiem fajnie. Lubię, jak takie dania mają przynajmniej te 500 lub więcej. Przynajmniej można się raz porządnie najeść, a nie tam dojadać po jakimś niskokalorycznym posiłku. Bez dodatku substancji konserwujących i wzmacniaczy, gwarancja jakości, wszystko jak najbardziej ok. Wyprodukowana dla konkretnego sklepu, ale przynajmniej tutaj podali przez kogo. Joy Food, bo niekiedy to nie podają i nie wiadomo, kto jest tego producentem, a ja lepiej wolałbym wiedzieć, z jakiej powiedzmy firmy co jem. Może akurat z tej firmy nie chcę czegoś jeść. Wszystko jest w formie takiej plastikowej tacki podwójnej, czyli mamy osobno kaszę, osobno całą resztę. No taka powiedzmy dieta pudełkowa. I od razu ja sobie to podgrzeję, bo można podgrzać to w dowolny sposób, a w zasadzie na wiele sposobów. Ja tym razem sobie skorzystam z bezpłomieniowego podgrzewacza chemicznego, bo akurat takie mam, więc muszę je zużyć. Jakbym nie musiał tego zużywać, no to po prostu podgrzałbym normalnie w naczyniu, ale naczynie wtedy trzeba myć. Tu jak się będzie podgrzewać i z tego jeść, to już nie trzeba tego robić, więc jakiś tam też plus jest. Niestety minusem tego jest długi czas oczekiwania na podgrzanie się tego, no ale jednak coś za coś. I jeszcze woda. Komary mi tu się zlatują. Czego oni tu chcą? No i woda musi wszędzie tam wsiąknąć. Podgrzewacz musi się aktywować. No i ja niestety długo muszę czekać na to. Na filmie oczywiście tego nie będzie widoczne. Ale jeśli chodzi o skład tego dania, to mamy tutaj kaszę gryczaną białą 47%, woda, mięso z uda kurczaka 15%, cebula, śmietanka 18 pasteryzowana, grzyby leśne, konkretnie podgrzybek brunatny 4%. 2,5% to olej rzepakowy, niemodyfikowana skrobia kukurydziana, koncentrat soku jabłkowego, cukier trzcinowy, sól, mielone suszone grzyby leśne, konkretnie podgrzybek brunatny, całe 0,36%, więc niewiele, pieprz czarny, liść laurowy, ziele angielskie i to tyle, jeśli chodzi o skład. Żadnych dziwnych składników, żadnych konserwantów. Skład jak dla mnie bardzo dobry, czyli dokładnie tak jak tutaj to opisali. Gwarancja jakości. No co do jakości, no to nie mam na razie zdania. Trzeba to troszeczkę zjeść, żeby się dowiedzieć. Ale pod względem składu jak najbardziej w porządku. Chociaż tych grzybów zawsze mogłoby być nieco więcej. No ale zobaczymy, czy tym grzybem będzie rzeczywiście pachnieć, będzie tak smakować, czy jednak będzie więcej czuć tą śmietanę. No ale to dopiero jak ja na to sobie poczekam trochę, aż się podgrzeje. Danie się podgrzało. Jeszcze tylko otworzyć. Tak to się prezentuje. No ta kasza gryczana biała wygląda prawie jak brązowa. No, w zasadzie kasza gryczana moja ulubiona, więc tu powinno będzie wszystko w porządku. Jak najbardziej wszystko ok. Sam ten, powiedzmy, sosik. No rzeczywiście, czuć te grzyby. Bardzo fajny. Myślałem, że będzie sam bardziej śmietanowy smak, ale rzeczywiście te grzyby czuć, ale to najprawdopodobniej zasługa tych suszonych grzybów, zmielonych, niż jakiś tam w całości. Bardzo fajne. Jest też mięsko. Też bardzo fajne w smaku. Nie jest może to mdłe, ale troszeczkę powiedzmy, że pieprzu brakuje.
Jak ktoś nie lubi pieprzu, to po prostu nie dodaje. Raczej soli tutaj dodawać nie trzeba. No i najlepiej chyba zjeść to w inny sposób, czyli wymieszać w sosiku to. Trochę kurczaka jest. Zaraz zobaczymy, czy da się znaleźć jakiegoś grzybka. Ale w takiej postaci. Bardzo dobre. No rzeczywiście te grzyby są tu wyczuwalne mocno. Mniej śmietanowy posmak, więcej taki grzybowy. Bardzo fajny. Lubię grzyby leśne. No tutaj chyba jest taki grzybek. Jak najbardziej. No, jeszcze coś tutaj wystaje. Bardzo świetne danie. Chociaż jakbym zrobił coś po swojemu, to zdecydowanie miałbym więcej grzybów. Fajnie, że jakiś leśny grzyb, a nie typowe pieczarki. No i z moją jeszcze ulubioną kaszą gryczaną. Może tego mięsa tutaj zbyt dużo nie ma. Parę chyba takich kawałeczków. No parę też tych grzybków. No ale za to smak jest bardzo dobry. Jak ktoś lubi posmak grzybowy, to sądzę, że z tego dania będzie zadowolony. Bardzo świetne danie. Bez konserwantów, w lekkim opakowaniu. Na różne sposoby można to podgrzać. Mocno wyczuwalny smak grzybowy, mniej ten śmietanowy. Chociaż kurczaka to tutaj za wiele nie ma. No ale smak i kaloryczność też jest w porządku. Bardzo dobre danie. Jak dla mnie oczywiście. Polecam takie danie jak najbardziej. Jak ktoś oczywiście chce sobie spróbować. Dodatkowe informacje na ten temat będą pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.